Generalnie wpadłem na zajebisty pomysł. Pamiętacie, jak zjebałem moją próbę 15 cheeseburgerów i żeby nie zabierać kontentu na tym filmie, taka niespodzianka, idziemy wpierdolić 15 hamburgerów. Cheeseburgerów, sorry. O, tutaj o. Tu, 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 tu. Wielka MK wita. 15 sztuk. Mam nadzieję, że się uda tym razem. Jakby co, to mój nowy monter filmów dla dorosłych niech upierdoli z tego nowego filma i będzie zajebiście. Czekajcie, zerknę tylko. Czy ja mogę tu parken? Mają ten? Ale mogę, spoko. To robię tu parken. Parken hulajnoga. Idę zjeść. Zajebiście się jechało, pana. Dobra, idziemy do Maczka, wjebiemy 15 cheeseburgerków. Co ja mam z tymi hamburgerami? Jak już tu jestem, to zrobimy kontencik. Dobra, jesteśmy w Maczku. Ja sobie zobaczę tylko, czy nie ma jakichś punktów. Czy jakichś świetnych promek na Maczka. MCD. Proszę bardzo. Czekaj. Alles anzeigen. Dobra, nic tutaj nie ma ciekawego. Ale punkty sobie zgarnę, nie? Nie ma co kurwa się jebać. To. Tak słyszę, jak to pierdolicie z boku. Hier essen. Cheese. Einzel. I teraz tak. Getränke.
Żeby było zdrowo, nie? To zrobimy kole zero. I gotóweczką, żeby wspierać gotóweczkę. Nie ma co się pierdolić, panowie. Idziemy płacić. Dobra, czekamy na aż przyniosą na bułeczki. Ja w tym czasie zmienię baterię, żeby przypadkiem nie zabrakło. Także widzimy się za sekundę. Sytuacja wygląda tak. 15 cheeseburgerów. Próbujemy znowu, jedna kola, żeby to przepić. Mam nadzieję, że w 10 minut to jebniemy. Telefon mam. Robimy stoper. Przeliczmy na 10 minut. Tylko poczekamy, aż przyniosą. Damy stoperek na 10 minut. O. Czekamy tylko, aż przyniosą żarełko. I robimy test. 10 cheeseburgerów. To jest wyzwanie dla NA HAPSA. Jak każdy z was, Bandura, kurwa i Mario, pierdolniecie sobie po 15 cheeseburgerów, to zapraszam, kurwa, kozaków do mnie. Jeżeli nie dacie rady, to zapraszacie mnie do siebie. Bungę. Przyszło żarełko, patrzcie. Koleczka na przepitkę. A to jest zajebiście wygląda. 15 sztuk. Robię zdjęcie na Insta. Włączam stoperek. Żremy. Żeby było widać. Jest stoperek? Jest.
Czas start.
13. Tym razem. Żeby nie było do dwa. Już bez czasu.
15. Na hapsa, jak ogarniecie <clears throat> 15 cheeseburgerów, to odpuszczam, jak nie ogarniecie, to zapraszacie. Nara.